W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiejsza Ewangelia przytacza nam przypowieść o nasieniu w roli. Jest ona dla nas wielce pouczająca i to w wielu aspektach. Chrystus, używając prostych obrazów, poucza nas o wielkich i głębokich prawdach, które są ukryte w nauce naszego Pana. Podobnie jest z dzisiejszą Ewangelią. Nasz Pan nie zamierza dawać nam lekcji z zakresu rolnictwa, lecz za pomocą łatwego do zrozumienia porównania przybliżyć nam zrozumienie Królestwa Bożego i pokazać niektóre z cech, jakie ono posiada. Przypowieść z dzisiejszej Ewangelii porównująca Królestwo Boże, czyli święty Kościół, do roli, w której Pan zasiał dobre nasiona. Ta przypowieść zaczerpnięta z Ewangelii Świętego Mateusza następuje tuż po tym, jak Zbawiciel przedstawił i wyjaśnił apostołom przypowieść o siewcy, którym jest Syn Boży, a ziarnem Słowo Boże. A ludzie są gruntem mniej lub bardziej podatnym, aby te ziarno przyjąć w sobie. W nawiązaniu do tej przypowieści nasz Pan porównuje Kościół do roli. Tym Panem, który zasiał dobre nasienie, jest oczywiście nasz Pan Jezus Chrystus. A tę przypowieść, to porównanie poucza nas o bardzo ważnej prawdzie, że Kościół, pomimo tego, że jest święty, że posiada najlepsze nasienie, czyli wszystkie łaski, źródło łask, prawdę objawioną, wszystko to, co nam potrzebne jest, aby zbawić naszą duszę, zawiera w sobie również chwasty, które nie pochodzą od Boga, lecz od nieprzyjaciela, który pod osłoną nocy zasiewa konkol, czyli rodzaj chwastu, który ma szkodzić pszenicy. Ten obraz pokazuje nam to, że w Kościele obok ludzi dobrych są również grzesznicy i to nas nie powinno dziwić. Na jednej roli rośnie pszenica i wrogi jej konkol. To jest rzeczywistość, która jest nam, ludziom żyjącym w czasach kryzysu w Kościele, bardzo widoczna, gdzie widzimy bardzo złe rzeczy w Kościele Świętym, na tej Bożej roli. Wielokrotnie w historii naszej świętej religii, naszej wiary widzimy wielkie niebezpieczeństwo, jakie może z tego wyniknąć, z tego faktu, że w Kościele są ludzie dobrzy i źli. To niebezpieczeństwo to nic innego jak zawężenie Kościoła tylko do ludzi dobrych i świętych.
Taki błąd możemy zobaczyć jeszcze w czasach prześladowań, w pierwszych wiekach Kościoła, gdzie ludzi słabych, którzy nie sprostali próbie, próbowano na stałe wyrzucić z Kościoła, nawet gdy później nawracali się do Chrystusa. Byli to tak zwani rygoryści, którzy nie chcieli przyjmować na powrót zgubionych grzeszników, uważając, że w Kościele nie ma dla nich miejsca i do niego mogą należeć tylko i wyłącznie dusze święte, mężne. Błąd ten pojawiał się wielokrotnie w historii Kościoła. Jan Hus, prekursor protestanckiej zarazy, nauczał również, że do Kościoła należą tylko i wyłącznie ludzie święci, a grzesznicy tylko pozornie są członkami Kościoła. Podobnie Kalwin i inni protestanci podejmują ten wielki błąd. Ten błąd, który zostaje wielokrotnie potępiony przez Urząd Nauczycielski Kościoła. I takie niebezpieczeństwo istnieje również dla nas, ludzi żyjących w czasach kryzysu w Kościele. Aby tych, którzy trwają w błędzie, świadomie bądź nie, Bóg niech to osądza, to jest właściwie nie nasza rzecz, aby im odmawiać bycia członkiem Kościoła Bożego, mówiąc, że są oni niegodni należeć do Kościoła. Takie twierdzenie to oczywisty błąd, za którym stoi pycha. Musimy strzec się takiego postępowania i mniemania i wydawania takich sądów, jakoby tylko my jesteśmy jeszcze wiernymi Chrystusowi. Bóg udzieli nam łaski. Baczmy, abyśmy byli jej wierni. Pamiętajmy również o słowach Zbawiciela, że komu wiele dano, od tego również wiele wymagać będą. Ale tutaj oczywiście trzeba dodać bardzo ważną uwagę, że to, że nie osądzamy i nie wyrzucamy nikogo z Kościoła, nie wysuwając ich poza margines, nie znaczy, że mamy zło nazywać złem, grzech grzechem. Nie mamy być naiwniakami, którzy myślą, że wszystko jest dobrze, gdyż to jest nieprawda. Chodzi o to, żebyśmy stwierdzali konkretne błędy bez oceniania osób, bez wyrzucania, nawet choćby w sposób nasz mentalny, duchowy, w naszym wewnętrznym mniemaniu kogoś z Kościoła. Co innego jest nazwać zło złem, grzech grzechem, a co innego mówić, ten nie jest godny bycia katolikiem, on nie jest w Kościele. Użyjmy takiego prostego porównania, aby dokonać tego rozróżnienia, które jest bardzo trudne, żeby właśnie potępiać grzech, ale nie grzesznika, potępiać tego, kto błądzi, nie potępiać tego, kto błądzi, ale sam błąd. Możemy właśnie zobaczyć, jak często zdarzają mi się przejęzyczenia i lapsusy językowe. To jest fakt. Stwierdzenie tego nie jest żadnym osądem, tylko stwierdzeniem rzeczywistości. Ale mówienie teraz, ksiądz to nie dba o to, nie przygotowuje się, jest taki albo owaki, to jest osąd, do którego nikt nie ma prawa. Możemy powiedzieć, ksiądz często przejęzycza się. To jest irytujące. Potrafię to zrozumieć, to jest fakt. Ale mówić teraz, dlaczego ksiądz to robi, albo co z tego wynika i co to oznacza, to jest już nieuprawniony osąd. I podobnie właśnie jest, gdy widzimy konkretne błędne wypowiedzi biskupa, kapłana, czy niestety nawet Ojca Świętego. Możemy powiedzieć, to jest niezgodne z nauką Kościoła. Kościół to potępił albo uważa inaczej. To jest fakt, stwierdzam, tak jest. Ale mówić teraz, on chce to albo tamto. Ja mogę to przypuszczać, mogę mieć jakieś zdanie, ale nie powinienem go kategorycznie wypowiadać. Tak więc, drodzy wierni, do Kościoła obok ludzi sprawiedliwych należą również ludzie grzeszni i dopiero koniec naszego życia decyduje, czy jesteśmy dobrą pszenicą, czy też chwastem, ciężarem dla roli. Jak to pięknie mówi sam Zbawiciel, że owe chwasty zostały zasiane na roli, między pszenicą, czyli w Królestwie Bożym, w Kościele, a nie obok Niego czy poza Nim. Czytamy przecież w Ewangelii, lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. Drugie niebezpieczeństwo, przed którym przestrzega nas Syn Boży w dzisiejszej przypowieści, jest nadmierna gorliwość, która więcej szkodzi niż pożytku przynosi. Jest to ta rada sług z dzisiejszej Ewangelii, którzy słudzy owi zasmuceni faktem, że między dobrą pszenicą jest zło konkolu, na roli Bożej jest coś niewłaściwego, proszą oni Pana, aby mogli wyrwać chwast. Chcesz więc, abyśmy poszli i zebrali go? I do tej pozornie dobrej gorliwości o Królestwo Boże wkrada się brak cierpliwości, porywczość oraz gorzka, gorzka gorliwość, która powoduje, a przynajmniej może powodować wielkie szkody. Mianowicie niezamierzone, ale jednak uszkodzenie czy wręcz zniszczenie pszenicy. Pan nie chciał do tego dopuścić, dlatego mówi do owych sług. Nie, byście zbierając chwast nie wyrwali razem z nim i pszenicy. Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom. Zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie, pszenicę zaś zwieźcie do mojego spichlerza.
Poucza nas Zbawiciel, że prawdziwe oddzielenie pszenicy od konkolu nie jest teraz odpowiedni, lecz ten odpowiedni czas będzie przy żniwach, czyli na końcu świata, na końcu czasów. Zbyt pochopne działanie nawet w dobrej intencji może szkodzić. I takie niebezpieczeństwo istnieje dla nas, kiedy staramy się zbyt szybko i zbyt pochopnie coś zrobić, nawet pozornie dobrego. Szczególnie w takich dziedzinach, gdy chodzi o, w cudzysłowie, nawrócenie czy przekonanie innych do tradycji, żeby poznali prawdę i zrozumieli wreszcie, że są w błędzie. Zamiast cierpliwie działać, chce się od razu efektów, a gdy ich nie ma, pojawia się zgorzkniałość, która całkowicie uniemożliwia nawrócenie innych do prawdy. Albo też wtedy, gdy wydajemy osąd o innych zbyt śpiesznie i pochopnie. Widzimy wadę, czy nawet mnóstwo wad, jakie ktoś ma i potępiamy taką osobę. Widzimy, że ktoś upadł raz, na przykład stracił cierpliwość, a dla nas już on zawsze jest gniewliwym i człowiekiem nieznośnym. Jednemu zdarzyło się raz upaść w jakiś grzech, a my go nazywamy i oceniamy jako nałogowego grzesznika. I co bardzo ważne, co trzeba pamiętać o tym, dlaczego nie powinniśmy tak pochopnie sądzić. Nie tylko dlatego, że nie mamy ku temu prawa i nie mamy odpowiedniej wiedzy, ale jest taka rzecz w Królestwie Bożym, która nie może zajść w Królestwie natury. Czy mianowicie to, że rzeczywiście konkol nie może stać się pszenicą, a pszenica konkolem. Ale właśnie w Królestwie Bożym jest to możliwe. Może konkol stać się pszenicą i pszenica może stać się konkolem. Dlatego będąc jeszcze w czasie, gdy nie wiemy, kim będziemy, czy okażemy się wierni, czy nie, musimy być bardzo ostrożni. I być może nasze własne nawrócenie pokazuje, że jest to możliwe, że z człowieka grzesznego, osoby niewierzącej, można stać się osobą wierzącą. I to, co stało się w naszym przypadku, czy w przypadku naszych znajomych, czy innych wielkich grzeszników, którzy się nawrócili, to też może stać się i wobec tych, których osądzamy i potępiamy. Już prorok Ezechiel nauczał o możliwości nawrócenia grzesznika, który tak naprawdę w tym naszym pochopnym osądzie jest wykluczany. A jeśli występny porzucił wszystkie swoje grzechy, które popełniał, a strzegł wszystkich moich ustaw i postępowałby według prawa i sprawiedliwości, żyć będzie, a nie umrze.
Nie będą mu poczytane wszystkie grzechy, jakie popełnił, lecz będzie żył dzięki sprawiedliwości, z jaką postępował. Czyż tak bardzo mi zależy na śmierci występnego, mówi Pan Bóg, a nie raczej na tym, aby się nawrócił i żył? I właśnie zadajmy sobie pytanie, czy nasze osądy, ocenianie błądzących i grzeszących w naszym mniemaniu polega na tym, żeby nas skłonić do Jego nawrócenia, czy aby modlić się za Niego, czy tylko właśnie o to, aby wydać ten sąd. Nigdy nie wiemy, kto się nawróci, a kto nie. Dlatego nie oceniajmy, nie sądźmy o innych. Być może oni się nawrócą, a my okażemy się niewierni. Czyż nie znamy przypadków ludzi przez lata wierzących, którzy porzuciliby swoją wiarę i stali się grzeszni? Przecież widzimy nawet kapłanów, którzy porzucają swoje kapłaństwo i oddają się w grzech. To jest właśnie wielka przestroga. Pamiętajmy, że również ta pszenica może zmienić się w kąkol, gdy mówimy o Królestwie Bożym. I o czym ten sam prorok Ezechiel przestrzega nas. A gdyby sprawiedliwy odstąpił od swej sprawiedliwości i popełniał zło, naśladując wszystkie obrzydliwości, którym się oddaje występny, czy taki będzie żył? Żaden z wykonanych czynów sprawiedliwych nie będzie mu poczytany, ale umrze z powodu nieprawości, której się dopuszczał i grzechu, który popełnił. Dlatego bądźmy bardzo ostrożni i bójmy się również o samych siebie. Święty Paweł nawołuje nas, abyśmy z drżeniem pracowali nad swoim zbawieniem. Dlatego, drodzy wierni, pamiętajmy o tej dzisiejszej nauce naszego Pana z Ewangelii. Do Kościoła należą również grzesznicy. Dlatego nie gorszmy się, kiedy czytamy albo słyszymy o skandalach wśród wiernych, kapłanów czy nawet biskupów. A takich wydarzeń niestety nie brakuje. Czy Zbawiciel nie zapowiedział nam, zgorszenia muszą przyjść? Czy nie poucza nas, że pośród dobrej pszenicy jest kąkol? Ale pamiętajmy również o tym, że w Królestwie Bożym najgorszy nawet kąkol może stać się wyborną pszenicą. I zamiast biadać, narzekać, powinniśmy modlić się, bo te skandale, te grzechy, te zło nie wyrządzają szkody nam i nie nas obrażają, lecz przede wszystkim obrażają Pana Boga. Jego starajmy się pocieszać naszymi modlitwami i ofiarami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.